W dzisiejszym filmie ocenię grafiki podesłane przez Was na Discordzie visualine. Zostaw suba, bo zbliżamy się do 1000 subów, a ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Pierwsza grafika została podesłana przez Berta i jest to klasyczna miniaturka na live'a. Pierwsza rzecz, która mi się rzuca w oczy, to myślę, że niepotrzebny cień za postaciami, taki ciemny. Trochę brzydko to wygląda. Oprócz tego mógłbyś trochę jaśniejsze dać te liście, które spadają, tak żeby były trochę bardziej widoczne i takie bardziej po prostu zachęcające, bo obecnie są moim zdaniem zbyt takie ciemne, brudne. Mógłbyś też dodać może jakiś glow na tą kosę, którą trzyma Dexsi, ale tak to całkiem przyjemna miniaturka. Kolejna grafika została podesłana przez Fioleciaka i tutaj tło wydaje mi się, że jest trochę niezachęcające, jest po prostu zwykłym terenem. Trochę lepiej moim zdaniem by było, jakbyś może dał tam przynajmniej skrawek nieba, bo obecnie tak jakoś nie zachęca to. Oprócz tego mógłbyś też dać trochę większą tą postać, tak żeby ona prawie całą miniaturkę na wysokość zajmowała. Trochę też mi się wydaje, że może mało dynamiczna jest ta poza postaci na środku, więc to mógłbyś zmienić, może nie wiem, dać jakąś biegnącą albo coś, może przynajmniej ciekawiej stojącą z jakimś itemem czy coś. Kolejna miniaturka została podesłana przez zwykłego jeża. No i tutaj na pewno bardzo fajny jest ten glow na zbrojach, na itemach, które trzyma ta postać z tyłu. Całkiem nawet ładne są te pioruny. No i tak naprawdę jedyną rzeczą, która mi się niezbyt podoba, to są cienie, które są małe, a mają bardzo dużą mozaikę nałożoną, więc tutaj mógłbyś może zostawić je tej samej wielkości, ale zmniejszyć tą mozaikę i wtedy od razu by było lepiej. Trochę też mi się nie podobają te linie takie, które dodałeś pędzlem na zbroi, ale tak to myślę, że całkiem przyjemna grafika. Kolejna miniaturka została podesłana przez Hexiego, no i jest to znowu miniaturka na live'a. Tutaj pierwszą rzeczą, którą mógłbyś poprawić, to może jakość renderów. Co do samego renderu, mógłbyś też na przykład ruszyć trochę tymi pszczołami, żeby one nie były po prostu takim wstawionym obiektem, tylko tutaj im troszeczkę może te skrzydła poruszyć, albo nóżki czy coś. A co do obróbki, to możesz trochę wymazywać galerię filtrów z postaci, a nie tylko ją po prostu nakładać i już zostawiać tak jak jest. Oprócz tego też trochę mi się nie podoba glow na koronie, jest taki trochę zbyt brudny. Mógłbyś użyć pomarańczowego koloru, a nie żółtego. No i trochę mi się wydaje, że jest za mało widocznego nieba, bo jest taki malutki skrawek tam z prawej strony i to tyle, więc mógłbyś może w troszeczkę innym miejscu ustawić te postacie, tak żeby było trochę więcej nieba widocznego. Kolejna grafika została podesłana przez Mango77. No i tutaj chyba trochę prześwietlona jest twarz Sagiego. Oprócz tego też nie podoba mi się rozmycie promieniste, które dałeś na tło, ale tak to w sumie całkiem przyjemna miniaturka. Kolejna miniaturka została podesłana przez Xparo. No i tutaj na pewno brakuje mi jakiejś większej obróbki wszystkich renderów, chociażby dodania jakiejś galerii filtrów, bo z tego co widzę, to tak naprawdę wkleiłeś po prostu te rendery, nałożyłeś na nie filtr Camera Raw I na tym zakończyłeś obróbkę. No i ogólnie jakoś tak mi brakuje jakiegoś większego klimatu w tej miniaturce, jakiegoś dopasowania kolorystycznego, tego, że w tle jest ogień, a z przodu w sumie wszystko jest jakoś bardzo jasne i tak jak na każdej innej miniaturce, więc mógłbyś tutaj jakoś trochę bardziej to wszystko ze sobą połączyć, ale tak to co do samego pomysłu na miniaturkę i jej ułożenia, to całkiem, całkiem mi się to podoba. Kolejna miniaturka została podesłana przez Kiega16 i jest to kolejna miniaturka na live'a. No i tutaj to samo co w poprzednich miniaturkach, trochę za mało jest widocznego nieba, za dużo jest nudnego terenu, a za mało jakiegoś nieba, które przyciąga uwagę. Oprócz tego też widzę, że prześwietlone są twarze Sagiego i Petera. Liście mógłbyś trochę podjaśnić, bo to samo co w jednej z poprzednich miniaturek, są one po prostu zbyt ciemne i takie za mało zachęcające. No i mógłbyś też trochę rozmyć drugi plan, żeby nie rzucał się aż tak w oczy. No i co do samego renderu, to mógłbyś jeszcze dodać może jakieś itemy do rąk Sagiego i Petera, bo obecnie trochę zbyt nudno to wygląda. No a tak, to myślę, że całkiem klasyczna już miniaturka na live'a, niczym się za bardzo nie wyróżniająca. Więc możemy lecieć do kolejnej grafiki, która została podesłana przez Robiego. No i tutaj widzę całkiem dużą inspirację miniaturką z mojego ostatniego speedarta. Trochę w samym renderze mi się nie podoba to, że nogi tej postaci na środku się tak wcinają w tą dynię i one nie leżą na tej dyni, tylko jakoś tak są w nią włożone. Oprócz tego mógłbyś też trochę rozmyć te góry, które dałeś na tło. Mógłbyś też, robiąc screena, wyłączyć chmury. No i trochę podwyższyć poziom dyń, żeby one nie sięgały do połowy, tylko tak mniej więcej 3/4, coś takiego. Kolejna grafika została podesłana przez Hazeta. No i to jest całkiem spoko grafika. Może trochę mi brakuje jakiegoś blasku od tego księżyca, żeby on nie był taki ciemny, tylko jednak świecił. Oprócz tego też trochę za mały jest cień pod tym totemem, ale tak to obróbkowo całkiem fajna grafika. Kolejna grafika została podesłana przez Baxo, no i tutaj na pewno widzę całkiem sporą poprawę w porównaniu do twoich poprzednich grafik. Mógłbyś może zmienić kolory tego prostokąta za postacią oraz tych linii na postaci na trochę bardziej widoczne, bo prostokąt powinien być czerwony, żeby był mocno widoczny, a żółte linie powinieneś zmienić może na jakieś zielone albo jakiekolwiek inne, które nie będą się zlewać z postacią, bo miejscami po prostu się one zlewają. Oprócz tego też wydaje mi się, że trochę zbyt nudny jest teren na całej tej miniaturce. Zwykłe drzewa, nic jakiegoś specjalnego. Oprócz tego, co do rączek, które są na pierwszym planie, to powinny być one trochę mniej rozszerzone i wydaje mi się, że trochę zbędny jest na nich glow. Oprócz tego też na hotbarze brakuje mi może jakiegoś itemka i levelu, bo obecnie jest on bardzo pusty, ale tak to w sumie nie jest to jakaś bardzo zła grafika. Kolejna miniaturka została podesłana przez Heki. No i tutaj na pewno pierwszą rzeczą, którą widzę, to to, że napisy z tyłu się zlewają z dolarkami. Powinny one być trochę innego koloru, jakiegoś bardziej kontrastowego, czy to może jakiegoś białego, czy nawet fioletowego, żeby nawiązywało do skina, który jest na środku. Oprócz tego powinieneś wymazywać galerię filtrów, którą nałożyłeś, bo to co w jednej z poprzednich miniaturek, po prostu ją nałożyłeś i zostawiłeś tak jak było. Kolejna grafika została podesłana przez Decha i tutaj trochę mi się nie podoba światło, które jest na tle i na postaciach. Na tle no to widzę, że to są po prostu shadery, a no w takich miniaturkach to myślę, że lepiej jest po prostu je wyłączyć i robić screena na czystym Minecrafcie. No a na renderach to tutaj widzę, że coś przesadziłeś z kolorkami, z kontrastem, z nasyceniem i w ogóle i to po prostu nie najlepiej wygląda. Oprócz tego mógłbyś też wywalić te niki nad postaciami z boku i po prostu powiększyć postacie. No i jeszcze co do samego renderu, to trochę dziwnie jest trzymane to lasso przez postać z lewej strony. Miecz postaci na środku też jest krzywo trzymany, no a postać z prawej strony ma dziury w rękach. Ostatnia grafika została podesłana przez Arbuzika. No i tutaj co do renderu to mi się nie podoba dynamiczność wszystkich tych postaci. Powinieneś im dać trochę więcej jakiejś dynamiki, tak żeby one bardziej biegły. Oprócz tego też mogą się patrzeć trochę bardziej w kamerę, bo obecnie tak się patrzą w ziemię, w nicość. No, same rendery są trochę za małe. Postacie po bokach mógłbyś może dać trochę bardziej z tyłu, ale większe. A postać na środku po prostu powiększyć. No i jeszcze postać na środku ma dziurę w ręce i krzywo trzyma miecz, więc to mógłbyś na pewno zmienić. A co do samej obróbki, to brakuje mi może jakiegoś światła od księżyca. To by było na tyle w tym filmie. W prawym dolnym rogu znajduje się losowy komentarz z ostatniego odcinka, a jeśli nadal go nie obejrzałeś, to koniecznie nadrób zaległości. A my widzimy się za tydzień.